Aby uprościć to równanie i wymnożyć te dwie wartości, na samym początku musimy je uprościć i skrócić i zastanowić się, w jaki sposób możemy dane wartości w jakiś inny sposób zapisać. Zaczniemy sobie od tej wartości, którą mamy w mianowniku w pierwszym ułamku, mianowicie tej wartości x do kwadratu plus cztery x plus cztery. No i musimy tutaj zauważyć, że to jest nic innego, tylko wzór skróconego mnożenia. I możemy taką wartość tutaj właśnie zapisać w takiej formie skróconej. No i zapiszmy to teraz właśnie w tym momencie, czyli nasze a w takiej sytuacji będzie musiało być wartością x, natomiast b będzie musiało być wartością wynoszącą nam dwa. No i dokładnie to będzie nam przedstawiało tą sytuację. No i teraz przechodzimy już typowo do tego wyrażenia. Pierwsze wyrażenie x do kwadratu plus x. Tutaj wyprowadzamy po prostu x przed nawias i zawsze jeśli możemy coś wyprowadzić przed nawias, to wyprowadzajmy, czyli będzie tutaj wartość x plus wartość jeden. Na dole już wiemy, że jesteśmy w stanie zapisać tą formę w postaci x plus dwa do potęgi drugiej. Ja mogę to zapisać tutaj w postaci, może tutaj, żeby było ładniej to widoczne, x plus dwa do potęgi drugiej to jest to samo co x plus dwa razy x plus dwa razy wartość x plus dwa. Tutaj nic z tym nie zrobimy. I na dole mamy też x, którym też nic nie zrobimy. I teraz ładnie nam się te wartości skracają. Skraca nam się x, skracają nam się x plus dwa ze sobą i w ten sposób otrzymujemy wynik wynoszący nam x plus jeden, który zostaje nam na górze, natomiast na dole będzie wartość x plus dwa i taką odpowiedź znajdujemy w podpunkcie C.